Dzisiaj jest święto lasu, święto lasów olsztyńskich i e, przede wszystkim celebrujemy e, w naszej leśnej społeczności ten dzień jako święto i takie docenienie naszej codziennej pracy. Niemniej jednak dzisiaj sadzimy także las. Sadzimy las po to, aby pokazać młodemu pokoleniu, dzieciakom, młodzieży, e, na czym polega praca leśnika, jak ona wygląda na co dzień e, i że leśnicy, wbrew temu, co mówi się w przestrzeni publicznej bardzo często, nie tylko tną lasy, ale także dbają o polską przyrodę, sadzą lasy, sadzą nowe pokolenie drzew po to, aby właśnie ci młodzi ludzie mogli się nim cieszyć za kilkanaście do kilkudziesięciu lat nowym lasem, takim, którym sami posadzili, będą mogli przyprowadzić swoje dzieci czy wnuki i pokazać, ten las posadziliśmy kilkanaście lat temu i dalej rośnie. Co roku sadzimy pięćset milionów drzew, sadzimy ich tysiąc na minutę, zatem mamy nadzieję, że dzisiaj rzeczywiście uda się kilkadziesiąt tysięcy drzew posadzić rękoma młodych ludzi, rękoma leśników, rękoma wszystkich tych, którzy dzisiaj to zgromadzili, po to, aby wspólnie pokazać wszystkim niedowiarkom, że leśnicy dbają o przyrodę, a nie tylko ją degradują, tak jak się próbuje wmówić przez niektóre media.
Dzisiaj mamy wielkie święto, sadzenie lasu ku czci pamięci Jana Pawła drugiego, co jest dla nas bardzo ważne. Ja sam wychowałem się na jego naukach jako młody człowiek i ostatnie ataki na jego dobre imię, na to, co zrobił dla nas, dla naszego kraju, nie pozwala nam jako leśnikom stać obok i nie reagować na to. I z inicjatywy naszego ministra Edwarda Siarki w każdym nadleśnictwie w Polsce, które ma na to ochotę, bo to nie jest przymus, czuje taką potrzebę, są sadzone lasy ku czci dobrego imienia Jana Pawła drugiego.
Czy może ekscelencja nam przybliżyć, czym las był dla Jana Pawła drugiego?
To szczególnie tutaj na Warmii i Mazurach możemy to podkreślać, chociaż przypuszczam, że górale mogliby też i swoje akcenty postawić jako szczególne. Ale my mamy tutaj mnóstwo śladów jego obecności, a przybywał tutaj właśnie poprzez kontakt z naturą. Pamiętamy, powinniśmy pamiętać te spotkania, które były tutaj z Janem Pawłem drugim w Olsztynie w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, kiedy właśnie o tym mówił. Nawet wzywał tutaj mieszkańców tego regionu do tego, by tę troskę o przyrodę mieli bardzo, szczególnie w sercu, ponieważ to jest to, co przyciąga do nas tutaj, do naszego regionu ludzi, przyciągało także jego, świętego Jana Pawła drugiego. Cieszymy się, że to jest postać, która właśnie pomaga nam te ślady piękna przyrody tutaj odczytywać, bo tam, gdzie został no, niejako uwieczniony, bo wiemy, że jest wiele takich miejsc, które zostały zaznaczone właśnie jego obecności, że w tych miejscach możemy też i my się spotkać, odnaleźć i też i przywołać właśnie te piękne słowa, które na temat troski o przyrodę mówił święty Jan Paweł drugi.
Co to znaczy posadzić las? Co to jest młody las?
No, młody las to nic innego jak wprowadzanie właśnie młodego pokolenia lasu w miejsce dorosłego, które użytkujemy jako ludzie tej ziemi, jako zwykli zjadacze chleba, użytkujemy drewno, wprowadzamy w to miejsce młode pokolenie, żeby za dziesiątki lat mogły skorzystać z tego nasze dzieci, nasze wnuki, tak jak my teraz korzystamy z tego, co zrobili nasi poprzednicy, czyli posadzili młode pokolenie lasu.
A to dlatego gościmy tutaj dzisiaj bardzo dużo dzieci.
Tak, tak jak pani redaktor zauważyła, jest ogromna ilość dzieci, z czego bardzo się cieszymy. Chcemy, żeby one widziały, jak to się odbywa od, od kuchni. Nie tylko widziały już deskę, z której zrobiona jest półka, krzesło, bo z tego korzystamy na co dzień. Tylko skąd to się bierze? Od początku, że nie tylko wycinamy, ale na to miejsce wprowadzamy młode pokolenie lasu, z którego później wszyscy będą korzystać.
Panie starosto, jak ważne jest e, sadzenie lasu, bo tu właśnie dzisiaj na takiej imprezie gościmy. Jak ważne jest z punktu widzenia gospodarki i generalnie dobrobytu naszego powiatu?
Bardzo ważne, dlatego że mamy najlepszych leśników w Europie i na świecie, dbających o nasze lasy. Lasy są państwowe i prywatne, ale państwowe to znaczy nie, nie złe, dobre, bo polscy leśnicy naprawdę dbają o polskie lasy na najwyższym poziomie i potrzebujemy gospodarki leśnej, bo przecież otaczamy się drewnem dookoła, czyli potrzebujemy tego drewna w gospodarce, potrzebujemy tego drewna w, do produkcji różnego elementów naszego życia codziennego. Natomiast ważnym elementem jest to, żeby oprócz wycinania lasu sadzić, sadzić jak najwięcej. I to robią polscy leśnicy, bo leśnicy więcej odsadzają. Co prawda las będzie rósł długo, ale będziemy się długo nim cieszyć. Następne pokolenia się będą nim cieszyć, bo jak teraz zasadzimy i on się przyjmie, to, to następne pokolenia w tych miejscach będą się, się cieszyć tym lasem. Ja chciałbym bardzo serdecznie podziękować leśnikom, leśnikom Warmii i Mazur, spotykających się tutaj dzisiaj w, na wspólnym świętowaniu sadzenia lasu. Jest to ważny element, dlatego że pokazujemy też młodemu pokoleniu, że warto dbać o przyrodę, warto dbać o te miejsca, które są miejscami odpoczynku, miejscami, do których możemy się udać, poddychać świeżym powietrzem, jeszcze w Polsce zebrać grzyby, jagody, które możemy też czerpać z tego, co las daje, oprócz pięknego, pięknej przyrody. Słyniemy z regionu Warmii i Mazur, czyli pięknych jezior, zielonego lasu i czystego powietrza i zachęcamy Europejczyków do tego, żeby przybywali do nas i mogli razem z nami z tej pracy leśników korzystać.
Jak cenne są lasy warmińsko-mazurskie na tle Polski, ale Europy, a może nawet świata?
Ja się bardzo cieszę na to pytanie, dlatego że też jestem z tego terenu, pochodzę z Warmii i Mazur i dla mnie te lasy są najcenniejsze. Chociaż oczywiście należy zwrócić uwagę, że polskie lasy w ogóle są bardzo cenne, są bardzo zasobne w surowiec drzewny, są, e, zmieniają się pod względem klimatycznym. E, sadzimy coraz więcej drzew liściastych, dzisiaj jedna trzecia drzew to są już drzewa liściaste. E, mamy e, co roku coraz większy przyrost drewna, e, mamy e, coraz więcej gatunków zwierząt, które się pojawiają w naszych lasach.
Mhm.
Dla przykładu dziesięć lat temu mieliśmy dwieście żubrów, dzisiaj jest prawie trzy tysiące.
Mhm.
pięćdziesiąt lat temu było dwadzieścia niedźwiedzi, dzisiaj jest ich prawie czterysta. Zatem wbrew temu, tak jak wspomniałem, co się mówi w przestrzeni publicznej, lasy naprawdę są w dobrym stanie, w dobrej kondycji i są coraz bardziej zasobne.
Pan dyrektor Wojciech odbierze dwa odznaczenia. Jedno osobiste za wkład w hodowlę żubra również na swoim terenie zagrodę, w której można będzie podziwiać żubry właśnie, a także odznaczenie dostaje Regionalna Dyrekcja Lasów Państwowych Nadleśnictwa.
To jest wielkie święto leśników, dlatego że to jest właśnie dzięki ich pracy udaje się osiągnąć te wszystkie wspaniałe, wysokie, wysoko postawione poprzeczki. I także należy wspomnieć o tym, że jeszcze w czterdziestym piątym roku, tuż po wojnie, dwadzieścia procent powierzchni Polski było pokryte lasem. Dzisiaj dzięki pracy kilku pokoleń leśników jest to już trzydzieści procent powierzchni Polski. Zatem no tak naprawdę blisko, to jest powierzchnia, którą można określić jako powierzchnia województwa warmińsko-mazurskiego chociażby.
Dalej pan nadleśniczy Krzysztof Krasula dostaje Złoty Zielony Wał za osiągnięcia w zakresie hodowli trzewi Adlewisie.
Zwiększyła się lesistość Polski dzięki pracy leśników, nikogo innego właśnie jak leśników. Więc to ogromny zaszczyt, że mogę reprezentować, mogę być ustami właśnie tej, tej grupy zawodowej, tej grupy społecznej, która nie tylko na co dzień pracuje w lesie, ale także ma w sercu ten las i ochronę przyrody.
A pan Zenon Piotrowicz, nadleśniczy Nadleśnictwa Srokowo.
Panie marszałku, jak się gospodaruje województwem, obszarem, który ma w swoich zasobach tak dużo pięknych, cennych lasów?
No, to polega przede wszystkim na współpracy, na współpracy właśnie z Regionalną Dyrekcją Lasów Państwowych, z nadleśnictwami, leśnictwami i społeczeństwem, i samorządami, bo chcemy rozwijać region, chcemy pomnażać infrastrukturę, trzeba też bardzo mocno zabiegać o inwestorów i bez lasów państwowych byłoby to niemożliwe, ponieważ trzydzieści ponad procent obszaru województwa to lasy. To jest duża wartość o charakterze gospodarczym, ale też społecznym. Jesteśmy też województwem turystycznym, więc las musi być w jakiś sposób udostępniony dla nas i dla naszych gości. I to ma miejsce, udaje nam się te funkcje bardzo dobrze pogodzić dzięki dobrej współpracy.